Jednym ze słów, które budzą najwięcej kontrowersji, wątpliwości, konsternacji, o które pytacie najczęściej w komentarzach, w mailach czy na naszych kursach jest czasownik LASEN. Dlatego też przygotowałem dla Was ten odcinek, w którym poznacie odmianę, najważniejsze znaczenia, a także kilka ciekawych i zabawnych zwrotów ze słowem LASEN. Zapraszam do oglądania. Już przechodzimy do zdań, i przykładów ze słowem lasen, na początek jednak szybko odmieńmy sobie to słowo przez osoby w czasie teraźniejszym. A lasen odmieniamy tak. Ich lase du lest er es, lest wir lasen i LAST, i sie lasen. A skoro znamy już odmianę, pora teraz wyjaśnić sobie, co lasen właściwie znaczy. Jednym z najważniejszych znaczeń czasownika lasen jest zostawić coś, czyli nie zabrać ze sobą. Jeśli na przykład po zameldowaniu się w hotelu nie chcemy wyjść pozwiedzać, jednak bez targania ze sobą ciężkiej walizki powiemy ich lasę, das Gepäck im Hotel, czyli zostawię bagaż w hotelu. Ich lasse das Gepäck im Hotel. Albo jeśli chcemy zostawić samochód w garażu i wyjść na spacer, powiemy ich lasse mein Auto in der Garage, czyli zostawię mój samochód w garażu. Ich lasse mein Auto in der Garage, żeby zbudować zdanie w czasie przeszłym. W tym znaczeniu lasen i powiedzieć. Zostawiłem. Lasen odmienimy na gelasen i powiemy ich habe gelasen. Zostawiłem ich habe gelasen. W całym zdaniu będzie brzmiało to tak: ich habe das Gepäck im Hotel gelassen. Zostawiłem bagaż w hotelu. Ich habe das Gepäck im Hotel gelassen. W zdaniu lassen możemy używać samodzielnie jak w przykładach, które usłyszeliście przed chwilą, albo możemy dodać jeszcze czasowniki stehen, czyli stać oraz liegen, czyli leżeć, żeby określić w jakiej pozycji coś zostawiliśmy. Na przykład, jeśli położymy nasz bagaż w pokoju hotelowym i w takiej pozycji go zostawimy w tym hotelu, możemy powiedzieć ich lasse mein Gepäck im Hotel liegen. Czyli zostawię mój bagaż w hotelu, dosłownie w pozycji leżącej. Ich lasse mein Gepäck im Hotel liegen. Albo jeżeli odstawimy samochód do garażu, czyli zostawimy go w pozycji stojącej, możemy powiedzieć Ich lasse mein Auto in der Garage stehen. Czyli właśnie zostawię mój samochód w garażu pozycji stojącej dosłownie. Ich lassen mein Auto in der Garage stehen. A skoro rozmawiamy o tym znaczeniu lassen, czyli zostawiać coś, pytanie, które zadajecie bardzo często, to czym różni się lasen od innego czasownika mianowicie bleiben. Otóż lassen znaczy zostawić coś w jakimś miejscu, z kolei bleiben oznacza zostać samemu w jakimś miejscu. Dam wam przykład. Jeżeli zostawimy nasz bagaż w hotelu i sobie pójdziemy, użyjemy czasownika LASEN. i powiemy Ich Lasse das Gepäck im Hotel, czyli zostawię bagaż w hotelu. Ich Lasse das Gepäck im Hotel. Z kolei, jeśli to my zostaniemy w tym hotelu, żeby na przykład odpocząć po podróży, powiemy Ich Bleibe im Hotel. Ich muss mich ausruhen. Czyli zostanę w hotelu. Muszę odpocząć. Ich bleibe im Hotel. Ich muss mich ausruhen. A teraz mam dla ciebie propozycję. W ramach ćwiczenia wymyśl jakieś zdanie z czasownikiem lassen w znaczeniu zostawić i zapisz je w komentarzach. Jestem bardzo ciekaw co tam napiszecie. A jeżeli chcecie nauczyć się przydatnego słownictwa, zrozumieć gramatykę i przede wszystkim nauczyć się mówić po niemiecku, koniecznie sprawdźcie mój kurs Niemiecki w 6 miesięcy. To jedyny kurs, jakiego potrzebujecie, żeby nauczyć się świetnie mówić po niemiecku. Link znajduje się w opisie pod tym nagraniem. My tymczasem przejdźmy do kolejnego znaczenia słowa lasy, A słowa tego możemy użyć również w znaczeniu pozwolić. Na przykład możemy pozwolić zagrać dziecku na komputerze. A żeby to zrobić, powiemy Ich Lasse meinen Sohn am Computer spielen. Czyli pozwalam mojemu synowi grać na komputerze. Ich Lasse meinen Sohn am Computer spielen. Używając lasen w tym znaczeniu możemy pozwolić na przykład dzieciom iść do kina. Powiemy wówczas Ich Lasse die Kinder ins Kino gehen, czyli pozwalam dzieciom iść do kina. Ich Lasse die Kinder ins Kino gehen w tym znaczeniu, czyli pozwalania czegoś, czas przeszły od lasen to lasen. Dlaczego nie Gelassen zapytacie? Już wyjaśniam. Kiedy lasen jest głównym czasownikiem w zdaniu, wówczas czas przeszły od tego słowa to gelasen. Innymi słowy, je, jeśli jedynym czasownikiem w czasie teraźniejszym jest ich lase, wówczas w czasie przeszłym powiemy ich habe gelasen. Natomiast kiedy w zdaniu w czasie teraźniejszym mamy dwa czasowniki, na przykład ich lasę szpilen, czyli pozwalam grać. Tutaj mamy dwa czasowniki, lasę i szpilen. Więc kiedy w zdaniu w czasie teraźniejszym mamy dwa czasowniki, to w czasie przeszłym lasen odmieniamy na lasen i mówimy ich habe szpilen lasen, a nie gelasen. Czyli gdybyśmy chcieli zbudować zdanie w czasie przeszłym i powiedzieć pozwoliłem mojemu synowi grać na komputerze, powiedzielibyśmy ich habe, Meinen Sohn am Computer spielen lassen. Pozwoliłem mojemu synowi grać na komputerze. Ich habe meinen Sohn am Computer spielen lassen. Słowa lassen użyjemy również, kiedy zlecamy komuś zrobienie czegoś. Lub innymi słowy, kiedy to nie my wykonamy daną pracę, tylko ktoś wykona ją za nas. A takich sytuacji na co dzień mamy mnóstwo. Na przykład, kiedy jedziemy do warsztatu, żeby wymienili opony w naszym samochodzie, powiemy Ich lasse die Reifen von meinem Wagen wechseln. Czyli każę albo zlecę wymienić opony w moim samochodzie. Ich lasse die Reifen von meinem Wagen wechseln. Dam wam jeszcze jeden przykład. Gdyby zepsuł wam się samochód i zamiast naprawiać go samemu w pocie czoła i w smarze, oddalibyście go po prostu do mechanika, powiecie wówczas Ich Lasse mein Auto reparieren. Co dosłownie znaczy zlecę albo każę naprawić mój samochód, a co niedosłownie przetłumaczymy najczęściej na oddam samochód do naprawy. Ich Lasse mein Auto reparieren. I ponieważ w tym zdaniu mamy dwa czasowniki, mianowicie Lassen oraz Reparieren, to żeby zbudować zdanie w czasie przeszłym i powiedzieć, oddałem samochód do naprawy, Lassen odmienimy na Lassen i powiemy Ich habe mein Auto reparieren lassen. Oddałem mój samochód do naprawy. Ich habe mein Auto reparieren lassen. W podobnym sensie użyjemy lasen również wtedy, kiedy to my chcemy zrobić coś za kogoś. W takiej sytuacji najczęściej użyjemy wyrażenia las mich, czyli dosłownie pozwól mi. Na przykład, gdyby przyjechała do nas ciocia z ciężką walizką, możemy zaproponować las mich Koffer tragen”, czyli pozwól, że poniosę walizkę. Las mich den Zanim przejdziemy dalej, jeżeli ta audycja pomaga Ci w nauce niemieckiego, jedyne o co proszę to daj łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i udostępnij ten odcinek swoim znajomym na social mediach. Dziękuję. Czasownika Lasen użyjemy również kiedy coś da się zrobić albo czegoś zrobić się nie da. W tym znaczeniu najczęściej użyjemy formy lässt sich. Na przykład wyobraźcie sobie, że kolega albo koleżanka zaprosili was na obiad. Jednak tak się zagadaliście, że obiad się przypalił. W takiej sytuacji możemy pocieszyć naszego gospodarza, ze skrobującego spaleniznę z patelni, mówiąc Das lässt sich essen, czyli to da się zjeść. Das lässt sich essen. Jednocześnie, żeby ratować życie, możemy chcieć otworzyć okno, żeby wpuścić nieco świeżego powietrza. I co ciekawe, w tym kontekście również użyjemy czasownika lasen w znaczeniu wpuścić, a tak naprawdę pozwolić powietrzu wejść do środka. Powiemy: "Ich lasse frische Luft in die Küche", czyli wpuszczę świeże powietrze do kuchni. "Ich lasse frische Luft in die Küche". A gdyby okna z jakiegoś powodu nie dało się otworzyć, znów użyjemy wyrażenia lässt sich i powiemy das Fenster lässt sich nicht öffnen. Czyli okno nie daje się otworzyć. Das Fenster lässt sich nicht öffnen. Czasownika lassen użyjemy również w zwrocie las uns, którego używamy, żeby zaproponować komuś wspólne zrobienie czegoś. Na przykład, żeby zaproponować koledze albo koleżance wspólne wyjście na miasto, powiemy: "Las uns in die Stadt gehen", czyli "Chodźmy do miasta". "Las uns in die Stadt gehen". A jak już w mieście będziemy, żeby zaproponować wspólne wypicie piwa, możemy użyć "Las uns" i powiedzieć: "Las uns ein Bier trinken", czyli "Wypijmy piwo". "Las uns ein Bier trinken". A na koniec mam dla Was jeszcze dwa ciekawe zwroty ze słowem lassen. Pierwszym jest warten lassen, czyli kazać na siebie czekać. Powiemy na przykład Er hat uns nicht lange warten lassen. Czyli On nie kazał nam długo na siebie czekać. Er hat uns nicht lange warten lassen. Drugim wyrażeniem jest einen fahren lassen, czyli puszczać bąki. Na przykład, gdybyśmy mieli podejrzenia, że ktoś zanieczyszcza powietrze, moglibyśmy zapytać: Hat hier jemand einen fahren lassen? Czyli, czy ktoś tu puścił bąka? Hat hier jemand einen fahren lassen? Kochani, ponieważ to praktyka czyni mistrza, teraz pora na zadanie dla Was. Uzupełnijcie następujące zdanie. Zostawię mój telefon w domu, czyli ich. Mm, mm, mein Handy. Zu Hause. Zostawię mój telefon w domu. Ich MMM, mm, mein Handy zu Hause. Swoją odpowiedź zapisz w komentarzach pod tym nagraniem. A w piątek sprawdź nasze social media, gdzie podamy poprawne rozwiązanie tego zadania. Chcesz nauczyć się niemieckiego, ale masz mało czasu? Spróbuj naszej aplikacji Język w 15 minut. Znajdziesz w niej krótkie, praktyczne lekcje. Przydatny zwrot. Inteligentny system powtórek. Nauczysz się mówić i rozumieć ze słuchu. Link znajdziesz w opisie pod tym nagraniem. Las dein Herz sprechen. Es kennt dein weg. Pozwól swojemu sercu mówić. Ono zna drogę. Rumi.